Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Tutaj Fresh, naczelny złomiarz tego osiedla. Mam tutaj przed sobą akumulator z jakiegoś laptopa Dell dziewięćdziesiąt siedem watogodzin. Ciężko mi teraz trochę model odczytać, pewnie później podam go w opisie tego filmu standardowo. Trochę został już zdemolowany, zanim ktoś go wyrzucił. Był ciekawy, co jest w środku. Powiem Wam tak, troszkę fajnie teraz te nowe akumulatory robią, bo poprzednie stare laptopy miały ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i to zgrzewane, więc tam było trochę problematyczniej, bo przy rozebraniu tych ogniw później trzeba było je zlutowywać lub zgrzewać ponownie. No tutaj jest ta fajna sytuacja, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć ogniw. Więc powiem Wam tak, jeśli padnie takie jedno ogniwo, to później ten akumulator nie chce ruszyć. A tutaj jak widzę, jedno jest sprawne, to też jest sprawne, to też jest sprawne, więc po prostu go rozpakietuję. Ogniwa sobie później posprawdzam testerem do ogniw. A wiadomo, te ogniwa można wykorzystać w innym celu. To jest fajnie zorganizowany ten model tego akumulatora, bo te ogniwa, jeśli Wam padnie taki akumulator, można po prostu jedno z nich wymienić. Te, które po prostu najsłabiej trzyma, albo po prostu w ogóle nie trzyma już. Oczywiście tutaj przy odklejaniu tej folii trzeba uważać, zwłaszcza na tym srebrnym, bo to się lubi rozerwać, później to ogniwo się dziurawi i nie chce się później, to później się nie chce później, ten, później się to dziurawi, psuje się to. Po prostu takie ogniwo wtedy jest do wyrzucenia. Że po prostu ja mogę z tych ogniw sobie zrobić coś innego niż to, co tutaj mam. Bo akurat ten akumulator nie jest mi do niczego potrzebny, bo ja akurat Della nie mam, bo to jest Dellowski akumulator. Trochę sobie tutaj postaram ułatwić. Mam nadzieję, że nie przesadzę, nie przetnę jakiegoś punktu, który zaraz mi tutaj spowoduje iskry, bo to też może tak być. Druga rzecz, jak tutaj będę to nacinał, może dołu nie będę nacinał, bo to będzie bezpieczniej. Yy, będę miał po prostu też zachowaną tą naklejkę oryginalną, żeby później sprawdzić, jaki to jest w ogóle akumulator, jaki model, więc może ktoś będzie później ciekawy, jak taki akumulator można naprawić. Jest to bardzo proste. Wystarczy sobie porządnie odkleić tą folię, tak żeby po prostu można było ją później nakleić, chociaż ja w sumie jakbym to regenerował dla siebie taki akumulator, a ja go mam i tak z odzysku, to bym tej folii nie naklejał, tylko po prostu po wymianie uszkodzonego ogniwa zrobił tak, że po prostu zaznaczył, które ogniwo były wymieniane. O ile jakby było w innym kolorze, to też by było lepiej, bo by było widać. I po tym czasie po prostu bym sobie sprawdzał i tylko po prostu go zamontował i tutaj zabezpieczył jakąś taśmą izolacyjną najlepiej, która się tak nie klei mocno jak ta folia, żeby móc y, później y, w kolejnym przypadku czy kolejnej regeneracji po prostu sobie to łatwo już rozkleić. No akurat ten jest tutaj fajnie zrobiony, bo po prostu jest on tak zrobiony, że po prostu da się to fajnie odkleić. Jak na razie nie idzie źle. Oprócz tego, że muzyka coś nie działa, ale tak to bywa czasami z internetem, że zacina. Mi to akurat nie przeszkadza, bo ja tak tutaj dubię to. Zresztą tutaj widać, że można było go rozbierać od tego momentu, że tutaj było po prostu jakiś taki punkt, w którym jak go składali, zobaczyli. Tutaj jest to tylko też po to, według mnie, żeby te ogniwa się trzymały w tej obudowie. Więc jak ja odkleję tą część, to wyjdzie to całe z B M S-em. Zresztą, jak ja już tu widzę, że część tych ogniw sama już pracuje, więc to też widać, że one chcą same wyjść. Mogą być tutaj drugie jakieś taśmy, kawałki podtrzymujące to. Ale jak widać, tutaj jest fajnie to zrobione. Ja teraz tych ogniw mierzyć nie będę wszystkich, bo to nie ma sensu. Po prostu wezmę sobie miernik, wybiorę te, co będą takie najkonkretniejsze. Tylko nie chcę, żeby mi się piny znowu pozrywały. Później będę miał kilka ogniw mniej, a wolę mieć komplet. Tak, ta ramka powinna już mi być niepotrzebna i ten B M S powinien wyjść z tej obudowy. Chociaż tego też nie jestem pewny, bo ten akumulator akurat, tak jak mówię, trafił mi się częściowo rozebrany, takiego nie miałem. Więc rozbieram go pierwszy raz, ale jak na razie fajnie, fajnie się tutaj wszystko udaje wyciągnąć. Lutownica też już jest nagrzana i czeka tylko, żeby odzyskać ten pakiet tych ogniw.
Tylko że tutaj jeszcze coś w tym miejscu trzyma. I tak to jest przy takich przypadkach, że nie zawsze to chce wyjść. Możliwe, że tutaj coś... Mówię, on był, ta folia już była częściowo rozerwana, ktoś po prostu dobierał się do tego pewnie przed wywaleniem. Zaczął kombinować, co może być w środku, z ciekawości, jak to wygląda, jakie są akumulatory. Może się też tak zdarzyć, że B M S jest przyklejony, więc też może być mu ciężko trochę wyjść z tej obudowy. Nie chcę tego łamać na siłę. W sumie ta obudowa i tak mi nie jest potrzebna do niczego, bo ja tego nie będę wykorzystywał do regeneracji tego pakietu. Po prostu chcę sobie odzyskać ogniwa do innych celów, do innych urządzeń. No to jak widać ładnie wyszło, więc teoretycznie jakbym chciał, to mógłbym to złożyć. No ale tak jak wspomniałem, nie jest mi to potrzebne. Potrzebne mi są pojedyncze cele. No i teraz trzeba tutaj się chwilę z nimi pomęczyć, bo one są wszystkie przylutowane.
Trochę kasy już w kieszeni, zaraz nowy się odmieni.
Lepiej sobie trochę od razu.
Każdy ziom zbiera złom, sprzedaj
Akurat są fajne w tym momencie te ogniwa, że jak będę podniosę z jednej strony, i każde już jest ruchome, można powiedzieć.
Każdy ziom zbiera złom, sprzedaj
Jak podgrzeje się tutaj lut,
kable to druty, żeby
o, już poszło. No to teraz drugą stronę. Jest to bardzo łatwe do zrobienia, do naprawienia, widzę to, ten akumulator.
te metale mieć. To marzenie mam
Więc w przypadku tych nowszych laptopów, które mają takie cienkie te akumulatory, się dziwię, że po prostu ludzie wyrzucają całe pakiety, jak można wymienić pojedyncze ogniwo. Oczywiście szukać jedno ogniwo no nie jest tak łatwo. Czasami łatwiej jest kupić drugi akumulator. Ale wiadomo, można też kupić używany lub taki też niby gdzieś tam znaleźć uszkodzony i próbować sobie po prostu odzyskać ogniwa.
Każdy ziom zbiera sprzedaj łom, opal kable przeto druty.
Bo to wystarczy miernik i lutownica, żeby to zrobić, bo to nie jest takie skomplikowane. Tutaj oczywiście to jest to, że tutaj trzeba to odpowiednio wyciągnąć z obudowy, wygrzać te złącza. Wiadomo, w fabryce to pewnie nawet nie siedzą, nie lutują, tylko jakiś automat może robić.
No ale jak ktoś sobie w domowych warunkach chce pokombinować, to zawsze jest taka możliwość. Ja tutaj chciałem to wyciągnąć i wam pokazać, że takie się da akumulatory regenerować. Więc nie jest to takie utrudnienie, nie jest to trudne. Oczywiście też mi się zdarzały sytuacje, że przy dość długim grzaniu w tych punktach, jeśli na B M S-ie są jakieś układy scalone z drugiej strony, to potrafiły one odpaść, bo to też wiadomo, no płytka B M S-a, ona się też nagrzewa. A w przypadku tych małych B M S-ów to właśnie tak miałem, że były bardzo malutkie te płytki i po prostu zdarzało się tak, że układ na drugiej stronie płytki odpadał. Oczywiście ja jakieś płytki jak ten B M S-ów to już teraz tak nie odzyskuję, bo nie mam takiej potrzeby, bo mam ich dość sporo z różnego rodzaju urządzeń, sprzętu o różnych konfiguracjach, mocach i napięciach. Więc to też biorę pod uwagę, że mogę sobie później inny zamontować. Druga rzecz, że tych B M S-ów jest też ileś rodzajów różnych, w różnych urządzeniach, więc jeśli zdarza mi się jakiś po prostu B M S, który się rozpada, no to szukam drugiego, ale jeśli mam taką sytuację, że na przykład mam B M S-a, który potrzebuję odzyskać, to staram się tak go docisnąć tą płytkę do dolnej części, żeby po prostu te układy scalone, jeśli będę dłużej grzał, po drugiej stronie płytki, bo to jest dość cienka płytka, nie odpadły. Oczywiście zdarza się, że no, no dociskanie to też nie pomaga tak idealnie. Wszystko się może stać i to może odpaść.
Się na szynie, takie życie jest zbierać
Jak widać, pierwsze ogniwo poszło, ładnie jest ściągnięte.
towar, żeby później mieć tam towar.
Tu jest nawet jakieś oznaczenie tego ogniwa, ale teraz go nie będę odczytywał, postaram się go po-, podać je w opisie tego filmu. Jak tutaj zerknę jeszcze sobie na to, czy one są identyczne. Tak, bo myślałem, bo to jest jakaś blaszka. Zresztą widać, że ten B M S jest fajnie zrobiony, że można było wyciągnąć tylko dwa te ogniwa. Więc prawdopodobnie ten akumulator jest robiony w wersji na cztery ogniwa jeszcze.
Sprzedaj pralkę, sprzedaj łom, opal kablem przed
Ale to bym musiał zerknąć na tą płytkę B M S-a. Ja mówię, akurat B M S-a nie potrzebuję.
Widzę tutaj lut. A standardowo podam, co to za akumulator, bo to z tego co widziałem to Dellowski. Ja go tylko wziąłem do filmiku w celu pokazać, jak odzyskać można pak- z pakietu ogniwo. Oczywiście no, można przylutować też nowe ogniwo. Przykładowo tutaj chcę wstawić, wylutowałem to stare, cynuję sobie tutaj to złącze. Cynuję sobie po prostu yy, tą część ogniwa, którą będę przylutowywał, w tym przypadku tą. Przykładam, przyciskam lutownicą, to jest wlutowane, to nie jest jakieś takie skomplikowane zadanie. Kiedyś też akumulatory regenerowali. Nie wiem jak teraz, czy dalej ktoś się zajmuje regeneracją akumulatorów od laptopów. Wiadomo, łatwiej jest kupić nowy, no ale jak coś chce sobie zrobić, a druga rzecz, zawsze można wykorzystać, tak jak wspomniałem, te ogniwa do innych celów, do innych urządzeń. Ja na przykład mam jakiegoś kolejnego powerbanka, który po prostu jest dość jakiś słaby. Oczywiście jest to trup, który gdzieś tam się znalazł. W przypadku tego powerbanka będę próbował wstawić jakieś ogniwo, które mam pod ręką. I tak przeważnie robię, no bo po co mam, będę leciał, kupywał kolejny powerbank, skoro mam tutaj jakiś złomowy, a wystarczy przelutować ogniwo. A że tych ogniw czasem mam tyle, że nie wiem od którego zacząć. Już nie, nie wspominając o osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, które są praktycznie w standardzie większości już urządzeń, ale takie też są spotykane w różnego rodzaju urządzeniach i czasami po prostu brakuje mi takich płaskich ogniw. Spotkałem się w takim przypadku yy, krótkofalówki, która też miała akumulator siedem chyba coś tam volta, dwa ogniwa takie płaskie, tylko mniejsze. No nie mogłem znaleźć za cholerę ogniw. Nie mogłem z żadnym jakimś akumulatorem. Wszystkie stare akumulatory z laptopów były zrobione na osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. W końcu jak już nazbierałem ogniw ze papierosów, tych płaskich, to mi się po prostu udało ten akumulator regenerować, no i mam teraz działające dwie krótkofalówki, bo wtedy działała mi tylko jedna. Bo w pierwszej był padnięty akumulator, a druga tylko działała, no ale co mi po jednej, jak do rozmowy są potrzebne dwie. Zawsze wiadomo, takie ogniwa można sobie później lutować, niektórzy sobie biorą je, lutują w komplet jakiś, zmieniają, drukują obudowy na drukarkach, już się z takimi filmaki, filmami spotkałem, czy pomysłami niektórych osób, a później po prostu yy, robią z tego powerbanka, bo można też płytkę dokupić, czy tam można wyciągnąć z jakiegoś powerbanka. I od razu przy połączeniu kilku takich ogniw, tutaj mamy ich sześć, Zwiększa się jego pojemność. A wiadomo, na takiego powerbanka wystarczy jeden taki, jeden, no, takie ogniwo i też będzie działać. Ale w przypadku sześciu będzie ładować dłużej. Oczywiście będzie się też dłużej ładować.
Bo ja na tym nie znam się, rzucam całą tę robotę, wolę.
No ale jak ktoś chce mieć większą pojemność, to wtedy da sobie tych ogniw więcej. Tutaj jest to zrobione po prostu, że tych ogniw jest sześć, żeby było większe napięcie. Wszystkie są prawdopodobnie tej samej pojemności,
Każdy ziom zbiera złom.
tylko że po prostu przy sześciu ogniwach zwiększa się napięcie, bo to jest połączenie szeregowe. W przypadku połączenia równoległego ogniw zwiększa się prąd i mamy, jak to się mówi wtedy, powerbanka, który przykładowo, jeśli by to było w powerbanku, powerbanka, który można by było ładować dłużej, jakiś telefon czy coś, albo inne urządzenia, nawet więcej niż jedno. Oczywiście, jeśli ogniwa są jakieś w miarę dobre. Akurat te wszystkie są jeszcze niesprawdzane, ale ja standardowo je wylutowuję, bo
Sobie mnie, choć naprawdę nie znam się, chyba
też widzę, że tu trochę zabawy jest, ale, ale ja tu chciałem, aha, dobra. Dobra, ja tu widzę, że to jest inny sposób na to.
zaraz nastrój się odmieni.
Dzisiaj nie muszę tego tutaj,
Każdy ziom zbiera złom.
powiem wam tak, nie chcę, kurde, tutaj dawać, bo to są dwa piny. <laughs> Nie chcę ich łączyć ze sobą, bo jak sprawdzałem miernikiem, część tych ogniw jeszcze jest naładowana. To cztery przecinek dwa wolta, więc zaraz mi iskry polecą, przepalę coś, zrobię zwarcie.
Nowe buty.
A ja sobie po prostu zwarte blaszki. Dobra, tą jedną odgięłem.
Ale mieć to marzenie mam jedynie, by wzbogacić się.
Po prostu da się to bardziej skrócić, tak jak wspomniałem.
Nie mieć kaca,
No. Teoretycznie mógłbym zostawić tutaj dwa ogniwa i teraz musiałbym tylko zerknąć, jak one są połączone na tej płytce. Czy to było połączenie szeregowe, czy równoległe, albo zmierzyć sobie miernikiem. I wiedział, czy po prostu to chodziło o to, że tutaj ta końcówka była jakaś, żeby była większa pojemność. Ale już tak bardzo w to nie wnikam. Chodziło mi tylko bardziej o odzyskanie tych ogniw, żeby wam pokazać, jak to się robi. Oczywiście gdzieś tu miałem jeszcze fluxa, ależ mi się go nie chce szukać.
Więc to, co już Wam chciałem pokazać mniej więcej z tym akumulatorem delowskim, to Wam pokazałem. Ja sobie będę lutował dalej, żeby nie przyciągać. I zapraszam do oglądania moich filmów, dawania łapek w górę, wspierania mojego kanału poprzez motywowanie mnie do kręcenia kolejnych filmów. A mówił do Was Fresh, naczelny złomiarz tego osiedla. A co do szczegółów akumulatora, to podam je w opisie filmu. Będą też podane w, pewnie w tytule, więc jeśli ktoś śledzi mój kanał, zapraszam do oglądania i do motywowania. Pozdrawiam, Fresh.